Hejka, siemano, witam na kanale Stare Schematy Płoną. Dzisiaj coś zapłonie. Ja tutaj sobie popijam herbatkę, zaparzony <laughs> lubczyk. A teraz będziemy pikować sałatę. Przyszła pora na sałatę. A wieczorową porą przyjdzie pora na... <laughs> Na co przyjdzie pora, koleżanka?
Na nic. <laughs>
Ja piję już lubczyk. No jak to na co? Na cukinię. Dobra, żarty żartami. Pikujemy sałatę. No. Koleżanka kopie dołki dosłownie pod sobą. Widzicie to? Na boso popiża. Uziemia się. Łapie dobrą energię. Jest, mamy to pierwsza sztuka. Później po posadzeniu obficie podlejemy i będzie spoko. Ziemia jest bardzo wilgotna, to przyjmie się z pewnością sałata. Ma to do siebie, szybko się przyjmuje. Flancujemy sałatę. To jest taka odmiana, rodzaj. Właśnie nie pamiętam, jak się nazywa. Ona fajnie rośnie do góry, można sobie liście yy, obrywać od dołu. Jej to nie przeszkadza. I tak dorasta do ilu? Do metra do góry.
Chyba tak.
No. O, taka o, czerwona to jest, tak, niby. Właśnie nie pamiętamy nazwy. Na pewno to nie jest taka sałata yy, główkowa?
Tak, głowiasta.
Głowiasta. Taka spoko. Można ją właśnie sobie tak podrywać, że tak powiem. A teraz leci sałata <laughs> masłowa. Z masełkiem będzie kurwa jak w sam raz. No. No wsadzaj w tą dziurę. A ktoś tam krzyczy: po kubku, po kubku, ty głupku.
Teraz wlatują fusy po kawie. Tak delikatnie obsypać tylko. O, sucho jak pieprz. Posłuży jako nawóz i odstraszacz różnego typu robactwa. A teraz wlatuje yy, słoma konopna. Koleżanka się tak wypięła, że muszę wjechać między nogi. O. Czemu ma to służyć?
Ślimaki nie lubią po tym chodzić.
A ślimaki nie lubią po tym chodzić. A ślimaki, jak wiemy, lubią sałatę. I na koniec wszystko zostanie spryskane wrotyczem. Taką herbatką, naparem, wywarem. Mm. Jak wszystkie robactwo idzie. Patrzcie, jak koleżanka pompuje. Ej, popatrzcie młodzi, jaki rączka chodzi.
Coś się tu zacięło.
O, tam już groszek w oddali. Popsikaj go tym wrotyczem. Yy, por z zeszłego roku.
Tak, zimowy.
Tutaj rzodkiewka.
Słoma konopna, którą tu widzimy, zadziałała. Yy, wcześniej ślimaki tu zaczęły już obgryzać ten cały bób. Odkąd koleżanka posypała tą słomą, ślimaki się wycofały. <laughs> I bób sobie rośnie spokojnie. Nie ma ślimaków. To tyle na dzisiaj z flancowania sałaty. Jak się podobało, to wiecie co zrobić. A ja spadam tutaj obok na szczaw. Na razie, do następnego. To one tak wołały: po kubku, po kubku, ty głupku. Znacie to? Cukrówki, sierpówki. Zajadają coś.
When I first met you, I didn't know why you were so kind. Didn't know why you were not shy. Wondered where you might be from. Now that I get you, I see that it's just who you are.
Dojrzała mnie.
I see the light in your heart. It might as well be the sun. You shine on everyone. You're easy to love. You're easy to love. Everyone feels.